Dzień dobry. Jest nam bardzo miło przywitać się z Wami w Święto Pracy, bo dzisiaj 1 maja, a przed nami jak zawsze 17. prasówka LiveKid, którą poprowadzą dla Państwa Maria Czyżycka
i Izabela Witek.
A że mamy Święto Pracy, to od pracy właściwie zaczniemy. I doskonałą okazją ku temu jest artykuł, który ukazał się na stronie monitorprzedszkola.pl i nosi tytuł Problemy z awansem zawodowym nauczycieli. Cały artykuł jest bardzo obszerny i byłam zdziwiona, jak wiele zmian zaszło w tym temacie i wszystkie te zmiany są tam rzeczywiście opisane włącznie z podstawą prawną, czyli konkretne artykuły, konkretne informacje, czego się spodziewać. Więc jak zawsze oczywiście link będzie w opisie i będzie można się z nim zapoznać. Natomiast my postanowiliśmy się skupić na jednym z aspektów, bo tych aspektów jest tam naprawdę mnóstwo, czyli o nowych zadaniach opiekuna stażu, to znaczy zadaniach opiekuna stażu zgodnymi z tymi zmianami, które w tym temacie zaszły. I polegają one przede wszystkim na współpracy z nauczycielem odbywającym staż, czyli wspieranie w procesie wdrażania w zawodzie, w procesie wdrażania się do dokumentacji przedszkola, również czy żłobka, również do działań wychowawczo-opiekuńczych, jak one wyglądają w danej placówce i jak funkcjonują. Jest to również współpraca w tworzeniu planu zawodowego dla takiego nauczyciela na przyszłość. Opiekun stażu ma również wspierać nauczyciela w obowiązku realizacji powierzonych mu zadań i powinien umożliwiać mu wsparcie w realizacji tych zadań poprzez na przykład obserwację zadań, które zajęć, które opiekun stażu prowadzi, lub przez jedną godzinę w miesiącu co najmniej umożliwianie takiemu nauczycielowi wręcz uczestniczenia w tego typu zajęciach i przez to zdobywanie doświadczenia. Sam opiekun stażu powinien też cały czas pogłębiać swoje doświadczenie i to pogłębione doświadczenie przekazywać swojemu nauczycielowi, którym się opiekuje. To jest tylko bardzo mała część składowa tego artykułu, po więcej odwołuję już do samej treści, można się naprawdę dużo dowiedzieć.
Dużo dowiedzieć. Właśnie brzmi tak jak bardzo konkretne informacje.
Tak. Tak.
<laughs> Ja natomiast zapoznawałam się z artykułem na temat kontroli NIK w przedszkolu. A co to jest ten NIK? Ano NIK to Najwyższa Izba Kontroli i jest jedną z instytucji wielu, które mogą przeprowadzać kontrolę w przedszkolu oraz w szkołach. Na ten bieżący rok nasz, 2020, planowane są kolejne kontrole, w trakcie których NIK będzie koncentrować się przede wszystkim na tych obszarach, funkcjonowania oświaty, które aktualnie w sposób szczególny mogą powodować niejasności. W artykule na portalu również monitorprzedszkola.pl został opublikowany również bardzo obszerny artykuł, więc ja do całości również odeślę tam, żeby się zapoznać, natomiast najważniejsze punkty oczywiście Państwu przytoczę. Artykuł szczegółowo porusza takie zagadnienia jak zakres funkcjonowania NIK oraz proces od samego początku, czyli rozpoczęcia przez przeprowadzanie aż do zakończenia i jakie dokumenty są wydawane właśnie po takiej kontroli. Podkreślony jest też fakt, jakie działania będą przeprowadzane w tym roku, bo będą one się skupiały na dwóch konkretnych tematach. I tak, w pierwszym i w drugim kwartale 2020 roku będzie to kształcenie w szkołach specjalnych. Natomiast w czwartym kwartale bieżącego roku i w pierwszym kwartale następnego roku możemy się spodziewać organizacji pracy nauczyciela w szkołach publicznych. W artykule znajdziemy również wymieniony szereg uprawnień, w jakie wyposażeni są kontrolerzy Najwyższej Izby Kontroli. I do takich należy m.in. wzywanie i przesłuchiwanie świadków, czy też korzystanie z pomocy biegłych oraz specjalistów. Na koniec takie informacje są przekazywane odpowiednim organom państwowym, które mają możliwość przedstawienia swojego stanowiska w sprawie. Natomiast końcowa informacja o wynikach kontroli jest przekazywana Sejmowi, prezydentowi Rzeczpospolitej oraz prezesowi Rady Ministrów. Wszystko znajdziemy w artykule pod tytułem Kontrola NIK w przedszkolu na stronie monitorprzedszkola.pl.
Bardzo konkretny jest nasz dzisiejszy przegląd prasowy i bardzo poważny.
Tak, <laughs> to prawda.
I nie inaczej będzie w przypadku dzisiejszego kącika kulturalnego, bo dzisiaj lektura faktycznie dość poważna, ale jednocześnie bardzo absorbująca. A mianowicie będzie to książka Drzewo życzeń wydawnictwa Dwie Siostry, a autorstwa Catherine Applegate. Nie autorką, tylko głównym bohaterem tej książki jest tytułowe drzewo. Jest to dąb, który jest bardzo stary, ma już ponad 200 lat. Służy on też jako mieszkanie dla wielu zwierzątek, ale ma też jedną pewną specyficzną właściwość. Otóż co roku, 1 właśnie maja, tak, <laughs> dzisiaj, ludzie zawieszają na tym dębie swoje najskrytsze marzenia i czekają na spełnienie tych marzeń.
O, to dzisiaj.
Także dzisiaj można to zrobić, Maria.
Tak, tak, ale to na specjalnym dębie.
Tak, na drzewie życzeń. To trzeba przeczytać książkę, żeby wiedzieć, gdzie go szukać.
Dobrze, to jeszcze zdążę może do wieczora.
Natomiast to nie jest wszystko. Drugą bardzo ważną rolę w książce odgrywa dziewczynka imieniem Samar.
Dziewczynka ta przeprowadziła się dopiero do miasta ze swoimi rodzicami i czuje się bardzo samotna. Dlaczego? Dlatego, że odbiega troszeczkę od swoich rówieśników pod kątem swojej religii. I jak możesz się domyśleć, dzieci dokuczają jej z tego powodu, co jest powodem wielu właśnie takich osamotnień, żalu czy rozpaczy u Samar. Zatem książka zapowiada się bardzo poważnie, ale opinie o niej są fantastyczne, a morał płynący jest jednoznaczny. Każdy zasługuje na to, żeby być zaakceptowanym i szczęśliwym. I tego można nauczyć dziecko. A mi jeszcze moją uwagę bardzo przyciągnął cytat z artykułu na stronie opętaniczytaniem.pl, który mówi, że z ręką na sercu przyznam, że ostatnie kilkanaście stron wbija w fotel niczym najlepszy thriller. W sumie kto by się tego spodziewał po książce dla dzieci? A jednak.
A jednak, tak.
Także bardzo mnie zaciekawiło to zakończenie i zamierzam książkę przeczytać.
Tak.
Nie wiem, czy się jeszcze 1 maja wyrobię na drzewo życzeń, ale może za rok.
Naprawdę intrygująca wydaje się ta historia, tak.
Tak, tak. Poważna, ale bardzo intrygująca.
Tak, bardzo, bardzo chętnie się z nią zapoznam. To na koniec chyba najluźniejszy artykuł tego dnia, tak, czyli 6 wartościowych bajek, których wiele dzieci jeszcze nie zna. Autorka bloga szczęśliwa.pl, jednocześnie mama trójki dzieci, przygotowała listę 6 bajek, które są jej zdaniem bardzo wyjątkowe, a wielu dzieciom i rodzicom jeszcze nieznane. Jednym z kryteriów, jakimi kieruje się właśnie autorka przy wyborze, jest to, czy akcja toczy się spokojnie i czy nie ma wielu takich negatywnych emocji, czy wręcz bardzo ekspresyjnych momentów. Jednym z takich właśnie antyprzykładów podała, że Power Rangers jest taki materiał i że obawiałaby się, czy jej syn po tym na pewno będzie dobrze reagował po takiej bajce. Jednym z tych 6 zaś pozytywnych takich tytułów jest Clifford, Wielki Czerwony Pies. Ja bardzo zwróciłam na to uwagę, już mówię dlaczego. Jeszcze nie, no dobrze, no parę już ładnych lat temu oglądałam to z moim młodszym bratem i dlatego zapamiętałam bardzo tą bajkę i ten tytułowy Clifford, Wielki Czerwony Pies, jest wielkim czerwonym psem, ale tak, dokładnie.
Bardzo wielkim.
To nie jest tak, że on jest duży, on jest ogromny, on jest wielkości, tak, wielkości domu, dokładnie.
On jest większy niż dom.
I ta bajka jest naprawdę tak pozytywną bajką, że nie da się nie uśmiechać nawet mówiąc o niej. Autorka również o tym wspomina, że jest dobra i dla dzieci w wieku lat 4 i 6 i również dorosłych, co widać po mnie. <laughs>
Potwierdzam.
I przekaz jej jest bardzo prosty.
a zarazem mądry, to znaczy, że trzeba robić dobro. Po prostu. I ten pies tam nas do tego właśnie skłania. Jednym jeszcze z takich tytułów, które bardzo przyciągnął moją uwagę, bo również jest intrygujący, to jest dokładnie Jak się myszy da ciasteczko.
O tej bajce nie słyszałam.
Tak, prawda, że brzmi ciekawie?
Mhm.
Głównym bohaterem jest mysz, świnka, łoś, pies i kot oraz ich ulubione dzieci. Nieodwrotnie. <laughs> Więc zachęcam do zapoznania się, jakby że będziecie mieli okazję, bo ja na pewno przy najbliższej nadarzającej się okazji rzucę choć jednym okiem na to. I odsyłam po resztę tytułów właśnie do bloga szczęśliwa.pl.
A ja kończąc już naszą prasówkę odsyłam jak zawsze na naszego Facebooka, tym bardziej, że niedługo pojawi się na nim oferta nowych szkoleń, nowe tematy szkoleń, nowi prelegenci.
Ja już się nie mogę doczekać.
Ja również. Dzisiaj Wam jeszcze niewiele zdradzimy, ale tym bardziej warto nas śledzić na Facebooku, żeby się o tym dowiedzieć na bieżąco. Spotykamy się oczywiście za tydzień w piątek. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.